Dla ludzi, którzy patrzyliby na dotychczasowe losy Polski w takim ujęciu, że to była Rzeczpospolita Przyjaciół, no to bardzo się zdziwią.
Miniaturek.
Nie wiem, czy to świadomie to powtarzają, czy nie, czy to jest tylko taki zabieg propagandowy. Rzeczpospolita była państwem, o, gdzie ludzie, ży-, powiedzmy, tolerowali się w tym pierwotnym znaczeniu tego słowa, tak? Zwykle się tolerowali, żyli obok siebie, ale to nie znaczy, że przejmowali swoje wartości. Nie akceptowali się. Mieli tutaj taką enklawę, gdzie mogli żyć po swojemu, natomiast jeden uważał, że patrząc na drugiego, że on jest tym lepszym, on jest tym prawdziwszym. Były różnice religijne, były różnice bardzo różnego typu. I to samo dotyczyło Żydów. Oni tu żyli w swoim świecie. Ten świat się z, ze światem chrześcijańskim jakoś tam stykał, ale nie było to, nie była to przyjaźń. O przyjaźni tu możemy zapomnieć.
No również te stosunki ekonomiczne budziły napięcia, tak?
Dokładnie, dokładnie. Zresztą to, co dla jednego mogło być korzyścią, dla innego było właśnie wielką...
No tak, no bo to, to nie była, to jest <laughs> gra o sumie zerowej. Jeżeli ktoś traci, to jeżeli ktoś zarabia, to ten drugi.
Tak, na przykład szlachta, ta zamożna szlachta zyskiwała na wydzierżawianiu danych dóbr, jakiejś tam karczmy, młyna, czy jakiegoś nawet kawałka ziemi. Znaczy, nie to, że Żyd miał na niej pracować, tylko miał po prostu administrować tym, co się na tym, na tym szmacie ziemi dzieje. Arendował jakieś dobra Żydom, no to on mógł na tym zarabiać. Bo taki Żyd znał sposoby, jak wycisnąć tych ludzi, którzy mu teraz aktualnie podlegali, jak wycisnąć większe podatki.
A na koniec dnia...
A na koniec dnia magnat liczył, ile dostaje za to kasy, tak? Więc dla magnata mogło być to korzystne i tak jak właśnie to jest, to jest opisywane często, że lenistwo szlachty polskiej, chodziło w tym wypadku o magnatów, powodowało to, że do Żydzi po prostu mieli się u nas dobrze, bo tych Żydów tolerowano. Bra, brała ta najwyższa warstwa najpierw król, później ta magnateria, brała ich pod protekcję swoją. Natomiast to nie oznaczało, że dla ludzi takich chłopów zwykłych było to korzystne, bo oni nagle budzili się w świecie, w którym taki arendarz żydowski, trzymając klucze do cerkwi na przykład, na Ukrainie to było stosunkowo częste, no musi mu się opłacić, kiedy chce na przykład dziecko ochrzcić. Było nie do pomyślenia, żeby człowiek, który uważa, że on jest no, jedynym no, prawowier- prawowiernym przedstawicielem no, tutaj religii, musi się jakiemuś Żydowi opłacać z tego, że musi, że chce ochrzcić dziecko.
O!
No to się w głowie nie mieści. No dzisiaj też dla nas to jest to szokujące, tak? No ale takie przypadki są właśnie opisane jako powód wybuchu te, tej wojny domowej, tej wojny domowej Chmielnickiego.
Tak. Prześladowań.
Tam był masowy ruch antyżydowski wtedy.